Gmeł 95, niczym cień w CS2, znikający jakby marzeń mgła.
Mam go. Oj.
W ciemności czai się, nigdy nie tracąc tchu. To jego świat, to jego gra. Pod osłoną nocy, w cieniu ukryty, jego krok jest cichy, jak szept wiatru.
Różnica będzie to 3 słowa. Jest CT, tak. Granat. <laughs>
Zawsze o krok przed.
Jak wywalczył? Bo nie wiem, ile grał meczy ogółem to.
No
<clears throat> Zależy, ile sam grał.
niby ta, ale wiesz, ale tam jakby z ziomkami grał ciągle, nie? Takimi mocnymi. To ja nie wiem, czy on tak wywalczył.
No, mi się podobał mecz właśnie, jak grał z Emeritus. Jak przegrali.
A no, bez kitu widziałem to.
I ta kosa.
To fajna walka właśnie, no.
<laughs> Ale to było piękne, nie?
O, Palaka dali na psy.
No, no, no.
Auto. Car left.
Car. Jest backside, backside jest. Leży.
O,
Głowę mi dół.
Kuchnia, kuchnia, kuchnia już, kuchnia już.
ja paki nie mam.
Jest mocny.
Wejście kuchni. Elo, elo, z tej strony Gmeł95 i mam dla was małą wiadomość. Kochani, dołączyłem do ekipy sportowej Reges Mortis Industries. Kochani, mamy swój team e-sportowy w CS2, tak więc polecam oglądać nasze postępy i zobaczymy, jaki będzie pełny team. Jeśli wam się spodoba, to możecie polubić mój kanał, kanały kolegów z teamu na fanpage'u są podane daty, kto z kim gra, jakie gry, tak więc mam nadzieję, że wam się spodoba. A ty, Venom, co o tym myślisz?
А, не, ну
Widzicie? Nawet Venom poleca. Trzymajcie się i elo!
Nice, Gmeł.
Nice. Aj.
Aj, amo.
Dobrze było, ty.
One more kitchen. <clears throat>
Last kitchen, last kitchen.
Widział.
Ulala, no.
Knife. Nice.
Nice man.
Nice. Ładne heady. No.
Dzięki, dzięki.
<clears throat>
Ech, na spokojnie to wygrać.
No. Nie wiem, powiem ci, Gmeł, ja to właśnie jakoś nie lubię tych streamerów CS-owych w tych czasach, bo takie to sztuczne wszystko. Tylko kilku oglądam i właśnie ciebie na przykład, nie?
No tak.
Znaczy, no, ty jesteś youtuberem bardziej, nie? Ale wiesz.
No ja tak dla for fun, bez tego i tak nie zarabiam to.
No.
Dla przyjemności i tak zacząłem późno. W wieku 26 lat.
No to wcale nie tak późno.
No to też inaczej.
W sumie nigdy nie jest za późno.
Jak Snax ma 40 lat prawie.
<laughs> 32.
No to prawie 40.
Short. O kurwa, mam pakę.
Ja pierdolę, kanapka jest nice. Jestem gówno.
Aj, śliczny.
Aj!
Dokładniej, dokładniej.
<laughs>
SB.
B jest? Mit, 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 mit.
Yeah, mid, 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 mid. Dobra, lecę na B.
No, to, no dobrze, dobrze, nice. O Jezu, ziomek.
Jezu.
Jesteś szczochmenem, nie?
No, oszust, no co ja mogę powiedzieć.
No ta oszust, kurwa.
Uparta.
O Jezu!
Nice to.
Jak dzieciaka jakiegoś, ty.
<laughs> Tylko ja rzuciłem.
No. Jak jebanego dzieciaka.
<laughs> Ale jak długo gracie CS-a?
Ładnie, ładnie. Nice. No tak z parę lat jakoś. Od mniej więcej podstawówki, nie?
No od podstawówki.
No.
Za młodzi jesteście.
Już teraz po... No, młodzi wyjadacze, nie?
No, dla mnie to też lepszy esport. Kiedyś to tylko piłka nożna, a teraz o, smok na pałac, Tetris.
Aha.
Nice. Standard i stairs.
Dobra, ziomek.
Schody.
Chodź tu, chodź tu.
To.
Busnij mnie. No, jesteś zjebany, szczerze.
Chłopie. No. Celowany był.
No nie,
Nice try.
Ty, co jakiś...
słyszałem go, no. Ale to ty mi nejda zajebałeś za 50, no.
Lecę.
Wszedłeś w niego.
No przepraszam za krzyki, ale Boże, no.
Spoko, spoko.
Widzisz, Gmeł, z czym ja tu mam do czynienia, kurwa?
<laughs> Oj, tam każdy się
Wychodzę entry walę, a
Ty się nie
uczy.
ty mi nejda jeszcze daje.
unoś.
No dobrze, dobrze już. Dobra, lecimy, lecimy. Fokus.
Chcesz B przyatakować? Gmeł?
No ja tu czekam, dał smoka. O, w Underze jest.
Chodzimy, może coś siądzie.
Under.
A właśnie nie ma problemu, jak Gmeł do ciebie mówimy?
Nie, spoko.
Okej, okej.
O.
Nice.
Moja taktyka.
Chodź do B, chodź do B. Niebieski, chodź.
Ja byłem w apsach. Dobra, dawajcie.
No wiem, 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 lecimy właśnie do ciebie.
Paszkę biegłem podnieść.
Gali nie widzę. Na psy, plan, zostań apsy, zostań apsy. Ziomek. Bity. Leży. Negev jeszcze w kuchni. Leżą.
Nice.
Nice.
Zajebiście.
Jak kaczki stały, nie?
Dziwne, że tylko jeden B był.
<clears throat> No. Ładnie, ładnie.
What?
Dam mu, dam mu, dam mu, no. A to Polak, widzicie.
A, dobra.
Ten fioletowy.
Flash?
Nie wiem, czy on do prawej nie jest w oknie, wiesz? Palę go. Nie jest.
Od shorta dał.
Leży under. Kon jeszcze na pewno.
Short czysty przeszedłem.
Chodźcie galą, chodźcie galą do Gmeła, no. Idź, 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 idź.
Dobra, ja plantuję. A, ostatni.
Leży kon. <clears throat> Żółty obok niego stał.
O, chciał mu kosę dać.
No. A coś tam mówiłeś, Gmeł, ostatnio na filmie, że w jakiejś drużynie jesteś teraz.
A, tak, w esportowej pan kolega tam jest jeden z tych głównych ludzi, no to się spyta, czy ja nie chcę, potworzył.
Aha. A to normalnie na Faceitach na przykład gracie, czy tam już jakieś turnieje, czy coś?
No to jest w planach, bo w budowie jesteśmy.
Aha.
Bo jeszcze nie było naszej piątki do końca.
Ale to nice. Aha.
To jest kurwa... On jest głuchy, dobrze.
Ładnie. Jeszcze kuchnia, uwaga.
Nie ma kuchni.
Nie wiem, czy przed kuchnią nie stoi gdzieś, uważajcie.
Tata, City.
To test.
To chuj do to A teraz.
One on B. Kitchen coming.
Nie wiem, gdzie oni są.
Two kitchen coming.
Plecy. <clears throat> One kitchen. Nice.
Jaki zwierz jebany.
Nice, chłopaki.
Kurwa, oni te... Nie wiem, kiedy oni poszli na tego <laughs> z B wyszli.
Nice, nice, ładnie.
Dobra, ciśniemy to i tyle.
<clears throat>
Ale ja przy kolesiu biegam plus W, on w ścianę wpatrzony chwilę.
No. Nie najlepsi są, no.
Macie pakę?
Chociaż nie wiem, może są nieźli, ale my jesteśmy lepsi.
To prawda.
Aha.
Jeszcze jeden.
Leży, jeszcze jeden. Sorry. Gdzieś tu był kon, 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 kon.
Tylko. One short. A w lederze.
Dyminkowy leży, nice. Last nie wiadomo. Idź do Beno, niebieski. Ziomek.
Apsy 300 sub.
Ziomek. Ziomek. Ziomeczek.
B300.
O kurde, Gmeł.
Bench, ławka. On kuchni przeszedł. Boże.
No jakoś przeszedł po cichu cwaniak.
Ale żółty był.
Planted for short.
For short plant.
Nice.
Nice.
Nice man.
Dobrze. Ale pecha miałeś, nie? Gmeł.
Oj, tam się zdarza.
A coś myślałeś, Gmeł, żeby jakiś turniej zrobić dla widzów albo coś takiego?
Tak, ale właśnie mam pracę trzyzmianową, to tak ciężko jest w ogóle ten ogarniać.
No, no, czaję, czaję.
Jakby to była dwuzmianowa, to jeszcze, ale jeszcze jak mam te nocki, to ja mam tydzień przerwy od CS-a.
Mhm.
Jeden lubi Andrea dojeżdżać, uwaga.
Lubi, no. Może być, może być.
Short close.
No.
One ups dojeżdża.
Gdzie? No w smoku jest kurwa niebieski, no.
To już go załatwił.
Klaunie jebany.
No, co miałem zrobić, jak go nie widziałem, chłopie, kurwa.
Plecy masz, debilu. Oni pakę mają pewnie.
Jeden short.
Weź tu pakę i idź stąd. <clears throat>
Ta paka leży, kurde.
One more. Jeszcze jeden idzie.
One more.
What is this useless, nie?
Under in kitchen.
To jest skandal.
Window. Window last minute.
I no, w kuchni był.
W kuchni był?
Niedaleko. Znaczy niedaleko kuchni.
Dobra.
To będzie z prawej.
Lecę na pełnej.
Tu jest dżungla, wiesz? To taka pozycja, niebieski, wiesz? Jak się nazywa? Ale to czwarta, nie?
Ładny aka.
Dzięki. Ze skrzyneczki.
No, no wielce, wielce ładny, no.
Wow, nice.
Łatwiutko.
Jaki nice! To był najprostszy kill.
<laughs>
No kucaka gościu stał. I tak nie mów ziomkowi Gmeł, bo on jeszcze pomyśli, że jest dobry.
To niech pokaże, co umie.
Paniaczek.
Fajnie.
No, no to pokażę.
Pokażę. Zobaczysz, chłopie.
No zobaczymy jeszcze.
Mid wyszedł, nie, kon jest.
No jest.
Short?
Jest scout. On jest pojebany. Dżungla, uwaga.
Nie wiem, jak on nie ginie. A, under.
A paka na spawnie. No kurwa.
Paka do pałka.
Paka do prawa.
Kuchnia. Dobra. Ostatni do TV roomu może iść.
No to był on chyba.
Robię mu plecy.
Uważaj tu, uważaj tu. Ziomek.
A, tu poszedł.
Dobra.
O, 7 HP.
W ogóle nie myśli ziomek, nie?
Jak nie? Ja myślę.
Daj mi ktoś flesza, daj mi ktoś flesza na rampę. Na wyjazd.
Na rampę?
No.
Górą chcesz?
No a co dołem?
Nie wiem. Jak ci dołem dać, jak chcesz.
Daj po prostu, nie gadaj. No nie, daj normalnego. Leży jeden.
O, odpalił się.
Widzę dżungla.
Short.
Jak ja go nie zabiłem? No jak ja go nie zabiłem, no. Dobrze, ziomek.
Ups nie żyje.
Dwóch, dwóch, dwóch tam. Jeszcze jeden. Dżungla, dżungla jest. One tap. Wyżej!
<laughs>
O Jezu.
Ej, nie wiem, ten celownik był jakiś.
Ty za nisko trzymasz celownik, trzymasz na szyi. Ale musisz w głowę celować, wiesz?
No właśnie zauważyłem.
Ale nawet niezły fleszyk, nie? Bo biało miał typek. Się kurwa dowiedział, ty.
Serio?
No? No bo jeden przebiegł na schody, a drugi stał w ogóle na sajcie i rzucał nejda, kurwa, nie?
Ten pierwszy? A, spoko. Nice.
Coś tam. Po prostu się dowiedział szybciutko. Dwóch, trzech, trzech. Jeszcze jeden. Z nogawem. Nice.
Leży. Kretyn.
Leży.
Dobra, może być.
Jezu, jaka sieka ty.
Plecy mi robił.
Leży. Jak to? Skąd?
Andara.
Nice, nice, super. No chłopaki mają pomysły, nie? Trzech okna se poszli. Z Negevem.
Przejazd po prostu.
No.
W sumie mają tą samą taktykę na B. Jeden przechodzi, a drugi ewentualnie under. <clears throat>
Przewidywalni są już. Jest, jest, jest. Jest under. A, zaraz mam.
B.
Idziemy B? Ja od kuchni. Nie wiedzą o mnie. Ale tu chyba nie ma nikogo, szczerze.
Jeszcze CT z digielkiem był.
Sprawdź side, wiesz, Gmeł. Bo nie sprawdziłem całego.
Ja tu jestem, sprawdzam.
Ja mam całą kuchnię.
Dobra, to ja plantuję.
Uważaj śliczny, bo tu z digielkiem był.
Okay.
2A.
O, to był ten z digielkiem właśnie, wiesz?
All A, all A.
Uważaj. Nice.
Was ladder.
Szacun, że ci się udało to.
Gala, gala idzie, gala idzie.
Mhm.
Szacun, no. Szacunek.
One tap.
Jeszcze spróbuję.
<laughs>
No nie, no nie, jak? Ja pierdolę, ten nóż ma chyba z 2 metry, kurwa.
Ty no, u mnie też, bo z mojej perspektywy to on był dobre 2 metry, no.
Przysięgam Gmeł, że stałem od niego daleko, no.
A ile ty miałeś HP, że tak na raz cię wziął?
Backstab.
No, ja miałem 30 HP jeszcze, nie?
A, ale to i tak było.
U mnie tak sieknął, jak z Zeusa, kurwa. Taki dystans, no, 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 I play mid.
Go B.
No, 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 I play.
No eko.
I play mid.
I say first, bro.
Pewnie, jak on tam kurwa łódka.
No, bro.
Nic nie obchodzi.
Na mitlecu.
Mogą. Jeden był. O kurwa.
It's B.
Do Gmeła przyjechali.
Side, ławka. Będzie.
Panie, odbijemy to.
No chuj.
O.
Nie mogę trafić nic.
Nice.
O nie.
Nice try.
Aś.
Jaj,
Szmaty. Nie wiem, no sorry, Gmeł, mogę iść do ciebie.
96, kurczę.
Nic się nie stało. Ja tam wyszedłem po prostu.
Się... Nie, bo się pokłóciłem z typem w oknie, nie? Ale będę galę grał już. Eko jakieś, czy Forsa chcecie?
Możemy eko. I tak mamy wynik.
Ja bym zagrał eko właśnie.
No, no.
Żeby potem grać fulla. Będzie pięknie.
Mamy wynik, no to jest słuszna uwaga.
Mamy mocne karty.
O, nikogo na nie ma. Ale dobra, będę w szoku.
Jest jeden w szczurze.
Nice.
Nie widzę mida.
Macie pakę, dobra, lecę.
Ziomki na dojeżdżają chyba.
Jest, jest pod oknem, jest pod oknem jeszcze. Pod oknem i Tetris.
Aj.
O, ale ci sprzedał ziomek, nie? Takiego od singla dostałeś.
No, sprzedaję cyngle.
1 na 1 kon.
Behind robot. Bench.
No i pistolet, jak ja nienawidzę.
Ale ci jakiegoś nejda chamskiego dał, nie?
Tak. Już myślałem, że to dojedzie, a tu.
Jest try. <clears throat> Pechowo, no.
Dobra, dwie rundy i kończymy.
Nie wiem, jakbyś ziomek, mogłeś nie pikować tam ziomek, wiesz? Bo oni cię...
No i tak ustawiłem samego.
Nie, bo oni tam do... Nie no, staliście w dżungli, to byśmy mieli rundę już. No dobra, chuj. Top mid? Jest top mid jeden. Do okna wskakuje.
Coś... O, mam przejebane. Przepraszam. Jest okno, jest okno, jest okno, uważaj, Gmeł kuchnia.
Mhm.
Ja nie wierzę.
Co ty robisz?
Nie wiem, kurwa, ja myślałem, że oni gdzieś indziej idą, a oni se nagle na wszyscy.
Ale co ty robisz? Ja ci C info dałem. Czyka. No. Nie wiem, ja nie wiem, ty wiesz wszystko i ty plecami tam idziesz, ziomek, no kurwa.
Plecami, kurwa, gdzie plecami niby byłem?
Chłopie, ty naprawdę się ogarnij. Bo kolejną rundę już strollowałeś. Nie kupuj, no. Nie kupuj, nie kupuj. Jeszcze jedno eko sobie zagrajmy.
Flash. It's B, it's B.
Lecę, lecę, lecę. Ale daleko jestem.
Aj, wybiegł.
Nie, i tak wyszli głupio, no. A ten co?
Nie! No jak oni nie padają? No co jest, kurwa? 88 w 3, jakie... Ale gówno odjebałem, no.
Ale kiepy to są.
Jeszcze cię zbejtowałem, Gmeł, sorry.
Nie, spoko, spoko.
O, ja pierdzielę. Ah!
Się agresywni zrobili właśnie po tej połówce.
No bo oni wszystkimi jadą akurat.
No. Ty, Gmeła, grałeś już ten nowy update w Outlaście?
Jaki?
Ten nowy update w Outlaście. Ten, co dodaje nowego przeciwnika.
A nie, nie, nie.
O, co obczaj, bo jest zajebisty, nie? Taki gościu jakby z siostrą syjamską. Tylko wiesz, połączeni.
B coś może być.
Połączeni jakby są. No i ziomek info nie powie, no klasyk, nie kurwa.
A. Nie wiem, skąd zginąłem nawet. Chłopie. Puściłeś ich, kurwa.
Leży leder. No tak, wpuściłem ich.
No.
Pod oknem są.
Też było jeszcze na B.
Leży. Ty jak Monezi, co? Ziomek. Ale smoka nie trafiłem. No ziomek, no powiedz, że jak Monezi.
Bot.
A patrz jaka wupka, co?
Bot Monezji.
Monezi. Nie ma nic B?
A wupka jak Monezji.
Gmeł? Nice.
Jeszcze jeden może być, bo tak wychylał.
Ziomek, patrz.
<laughs>
<laughs> Sorry, to ja testowałem coś.
Myślałem, że to koleś akurat.
<laughs>
O.
Jest. Dolny jest.
Paniek. No i masz zapajacowanie właśnie.
Szczerze? On leci ja, ale jak mnie spotkasz, to mi liście wyjeb.
Dobrze, że umarłeś tutaj, nie? Bo to może ci nauczyć czegoś.
No dobrze, dobrze, już, już, kurwa, zamknij się. Ty nie lepszy jesteś.
No jestem.
Imo? Smoku. Albo gdzieś poszedł.
Może być.
Ale
A, nogę
Ale cwaniak.
cel, no.
zauważyłem.
Nie, ja sterowałem, wiesz, Gmeł.
Dobra, spokojnie, nic się nie stało.
No tak, wiesz, tak spokojnie, spokojnie, ale tak każdą rundę przegrywamy, no. Tu przez ziomeczka, przeze mnie. Znaczy przez ziomeczka głównie, bo się znowu za zero wyjebał, debil. Ale okej, okej, okej.
Niestety gość mi dał instaheada.
Odpuszczam ci.
Oj.
Bez szans byłem akurat w tamtym starciu.
No tak. Jakoś nigdy szans nie masz.
No.
Jedę do Gmea, dobra.
Oj, oj, oj. Nie wiem, czy coś A nie będą podchodzić.
To twój smok?
Tak.
Gmeo? Okej, okej. No, poda się, ustawcie.
A może być.
No, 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 no. Uwaga kon też, bo nie patrzę.
Maybe under.
Mid.
Jest coś mid, jest coś mid. Ziomek, idź do dżungli. Przez CT.
Nie wejdę. A, no przy CT, okej.
No, no, no. I uważaj tą dżunglę, wiesz?
Clearują coś. Były podchody jakieś. T-spawn. Są na T-spawnie niektórzy.
A gdzie idą?
Mógł do dżungli wejść?
Mam pakę.
Najsik, najsik. Nie wiem. Mogą.
Nie, no mi nic nie widziałem.
Już lecę do ciebie po prostu.
Tak, mam pakę na schodach.
Sprawdzam to. Mhm. Widzę. Widzę. Dwóch jest, tu jest dwóch! Pomóż, pomóż! Nice!
Ale co to za taktyka u nich?
Ja pierdolę, jakąś wieżę zbudowali, ty.
Nice.
Nie widziałem czegoś takiego nigdy, nie? Ładnie, ładnie, panowie.
Dobrze jest.
A to ty, Gmeł, masz dwie kosy?
No, no, no.
Nice.
A wy jakieś macie?
Ładny ten Bowie.
Dziękuję.
Nie, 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 bez przesady.
Niestety.
No Jezu! No i gdzie ty byłeś, ziomek, no? Kurwa. Miałeś w konie być. No Jezu. No jeszcze na eko co pozabijaj.
Chowałem AWP i gościa z kałachem, nie? Chłop, się nie odzywaj.
No tak. Oczywiście. Byli na midzie ogólnie.
One ups.
Aj. Kutabaniu. A ty, Gmeł, oglądasz Izaka?
Tak.
Nice. No właśnie to tak to tylko Izaka praktycznie oglądam. Z YouTube'a polskiego, CS-owego.
No, jutro się zaczyna IEM Cologne, to będzie ciekawie.
No. Brawo, ziomek.
Ciągle.
<clears throat> Chociaż trochę straciłem do niego szacunek po tej akcji ze zdradą, nie?
No, to mogło być takie, wiesz. Tego nie oglądałem akurat, tylko słyszałem, że coś tam było.
No tam kręcił z małolatą z Goatsów, no.
Było grubo niestety, no. Się zawiodłem na nim.
Z jakąś za przeproszeniem szmatą z Goatsów, taką pierwszą lepszą, nie? Się śliniła do niego, on zaczął pisać, no i... A tak się nie robi, no. I to jeszcze Izak? Ze wszystkich osób Izak?
Taki dobry się wydawał.
O.
No ja pierdolę, no. Jeszcze jedno słowo, ziomek, no. Już nie mówię do ciebie, ziomek, nie? Jesteś cwelo dzisiaj.
Ой-ой-ой.
Nice.
Wszystko.
Nie no, ładnie.
A, dzięki.
Heady rozdał. No dzięki, dzięki, Gmeł.
Dobry meczyk był.